Dzień dobry. Wtorek, godzina dziesiąta, P K B przedstawia kolejna rozmowa o firmach, o partnerach, którzy są przy partnerskich klubach biznesu i kolejny ciekawy temat, crowdfunding, czyli coś, co może nam się kojarzyć tylko i wyłącznie z finansowaniem, z czymś w temacie inwestowania. Natomiast dzisiejszy mój gość Tomasz Kowcun z firmy Crowdway opowie o tym, jak to postrzeganie może się zmienić, jak wiele tematów kryje się za definicją crowdfundingu. Natomiast zanim o tym opowie, ja mam taką małą sugestię, małe, małe spostrzeżenie, że wielu z nas crowdfunding kojarzy się z inwestowaniem w klub sportowy, ponieważ jednym z takich najbardziej znanych jest inwestycja w Wisłę, w Wisłę Kraków, gdzie ta akcja była bardzo duża. Natomiast dzisiaj opowiemy, co za tym się niesie, jakie korzyści są. Moim gościem, jak tak jak wspomniałem, Tomasz Kowcun. Dzień dobry, Tomasz.
Cześć Przemku, dzień dobry Państwu.
Ja nazywam się Przemysław Wichłacz i postaram się dzisiaj z naszym gościem porozmawiać w taki sposób, aby przedstawić ten temat z innej strony, z dość nietypowej strony, bo kryje się za crowdfundingiem wiele rzeczy, które, o których dzisiaj nie wiemy, a które warto wiedzieć. Zapraszam serdecznie do rozmowy. Tomku, co się kryje za tym magicznym, za tą magiczną definicją crowdfundingu i dlaczego ona jest tak ciekawa? Co to jest?
Przemku, no zaczniemy może od technikaliów, żeby i Państwu, i Tobie jakby opowiedzieć o takich podstawach. Jakby co do zasady crowdfunding, no to jest finansowanie społecznościowe i polega na tym, że rozproszona duża grupa inwestorów inwestuje w jakiś projekt. No i co się kryje pod tym pojęciem inwestuje? Generalnie opisałbym to tak, że mamy jedną stronę inwestora i drugą stronę spółki. I z jednej do drugiej, od jednego do drugiego podmiotu coś płynie. Od inwestora płyną zazwyczaj środki pieniężne, jeżeli mówimy o takiej formalnej stronie, czyli stąd przepływają pieniądze do spółki. Spółka w zamian za to emituje udziały lub akcje, które przekazuje inwestorowi. Tym samym inwestor, tak od technicznej strony, staje się współwłaścicielem spółki, a jeszcze będąc bardziej precyzyjnym, właścicielem akcji bądź udziałów. Więc od strony technicznej no to jest taka transakcja, gdzie spółka oddaje część siebie inwestorom w zamian za ekwiwalent pieniężny. Natomiast tak jak już zapowiedziałeś, za samym crowdfundingiem kryje się troszeczkę więcej, aniżeli taka czysta transakcja merkantylna, ja tobie pieniądze, a ty mi akcje.
No bo często, często właśnie się z, z tym kojarzy crowdfunding, nie? Że stajemy się współwłaścicielem firmy, e, inwestujemy w tą firmę, nabywamy jakąś część akcji, natomiast to nie jest wszystko, to nie jest koniec naszego udziału w crowdfundingu, a z drugiej strony dla firmy, która sprzedaje swoje akcje, to też nie jest koniec, to nie jest tylko finanse, to nie jest tylko kapitał, za tym kryje się wiele innych działań, no więc jeżeli nie pieniądze, no to co, co tam jeszcze się za tym kryje?
No jest tutaj przynajmniej kilka elementów. Postaram się opowiedzieć tak w dosyć praktyczny sposób o każdym z nich. Jakby jednym z pierwszych elementów, który daje crowdfunding, to bym powiedział, że bardzo często konwertuje inwestorów na klientów, czy klientów na inwestorów. To jakby działa w dwie strony, ale najważniejsze jakby, że działa. Co to oznacza? Że jeżeli ty, Przemku, jako powiedzmy taki inwestor, inwestujesz w daną spółkę, to jakby zależy ci na tym, żeby ta spółka rosła, no bo w końcu w nią zainwestowałeś pieniądze, więc jakby jeżeli masz skorzystać z produktu spółki, której jesteś współwłaścicielem, czy z bardzo podobnego produktu spółki, która jest konkurencją, to najprawdopodobniej wybierzesz spół-, produkt spółki, dla której, której jesteś współwłaścicielem i w taki sposób też jakby nakręcasz sprzedaż, poprawiasz wyniki finansowe. No to jest jeden z takich przykładów.
Wybiorę, ale też otoczenie, które jest wokół mnie, też prawdopodobnie będę starał się przekonać do tego, żeby wybrali też ten produkt, a nie inny.
No to jest druga część, którą chciałem poruszyć, ale bardzo mnie cieszy, że jakby sam to zauważyłeś, no bo jest to tak naprawdę kwestia właśnie takiego, ja bym to określił, marketingu, czyli dokładnie ten mechanizm, o którym powiedziałeś. Jakby w związku z tym, że jako współwłaścicielowi zależy ci na tym, żeby biznes rósł, to będziesz najprawdopodobniej opowiadał swoim znajomym o tym, dlaczego produkty bądź usługi tej firmy są dobre czy wysokiej jakości, dlaczego ty je wybierasz. Jesteś takim, powiedzmy, żywym świadectwem tego, że te produkty są dobre, bo najprawdopodobniej je, z nich skorzystałeś, testujesz, co więcej, jakby zagłosowałeś swoim portfelem, oddałeś trochę więcej niż jakby zakup produktu, tylko jeszcze zainwestowałeś w to, więc jakby bardzo często jakby bym powiedział, ta komunikacja odbywa się przynajmniej na takich dwóch poziomach. Jeden w rozmowach, nie wiem, na spotkaniach, które ja przynajmniej obserwuję, że ludzie wracają na ogródki i spotykają się, rozmawiają, więc jakby myślę, że tych spotkań będzie coraz więcej. No ale druga rzecz, która daje możliwość, powiedziałbym, komunikacji w bardziej skalowalny jeszcze sposób, no to są różnego rodzaju media. Czasami ktoś po prostu skomentuje coś na Facebooku, niektóre osoby mogą pisać blogi, nie wiem, kręcić filmy na YouTubie, et cetera, et cetera. Jakby i to nawet nie chodzi o jedną osobę, tylko chodzi o to, że tak od praktycznej strony zazwyczaj w takiej emisji crowdfundingowej inwestorami zostaje kilkaset osób, więc kilkaset osób, jeżeli nawet powie dziesięciu osobom dalej, no to z pięciuset osób robi się zasięg pięciu tysięcy. Jeżeli tam to przekażą jeszcze kolejnym trzem osobom, to się robi piętnaście tysięcy, tak?
Bo tutaj właśnie mówimy już o tej, o tej skali, prawda?
Więc
Bo mamy dzisiaj social media, każdy ma swojego Facebooka, swojego Instagrama i próbuję sobie to zrozumieć na, na, na swój przykład, gdzie obserwuje mnie kilka tysięcy osób i ja nie tylko przekonuję fizycznie osoby, które są wokół mnie na przykład w sklepie, ja też przekonuję często swoimi social mediami, a te zasięgi są ogromne.
Mhm.
Przy tym, co mówisz, że to nie jest jeden inwestor, a tych inwestorów jest tysiąc, to tysiąc inwestorów razy osoby, których ich obserwują na przykład w social mediach, razy ich znajomi, że tak powiem w cudzysłowie w realu, tworzy się olbrzymia liczba, dzięki której promujemy produkt, w który zainwestowaliśmy.
Na pewno, no jakby potencjał jest bardzo duży. Ja dlatego raczej dla przykładu starałem się bardziej zachowawczo na to patrzeć, w takim sensie nie każdy od razu tam skomentuje, nie każdy będzie piewcą i ambasadorem, bo nie, nie każdy też jakby ma taki styl bardzo wylewny, czy lubi taką aktywność, więc ja przyjmuję raczej bardziej zachowawcze liczby, ale generalnie czy przyjmiemy bardziej zachowawcze, czy bardziej powiedzmy optymistyczne podejście do tego tematu, to jakby nie ulega wątpliwościom jedna rzecz, że daje to niezwykłą moc jakby komunikacyjną, tak? I to są ludzie, którzy są związani z firmą przeważnie przez kilka lat, więc to nie jest jakby jednorazowy występ czy jednorazowe mm, przekazanie dobrej opinii, tylko zazwyczaj to jest długi proces, w którym się przekonuje pewnie coraz większą liczbę osób, więc to jest na pewno duża wartość.
Proces.
Ja też widziałem takie przykłady, że tak powiem, wykorzystujące pewne mechaniki, które rządzą naszym światem. No jakby wiemy o tym, że pewnego rodzaju artykuły są dłużej na stronie głównej, im więcej mają wyświetleń, im więcej mają jakichś tam kliknięć, udostępnień, et cetera. Jakby różne portale czy różne narzędzia mają jakieś swoje algorytmy, no ale w dużym uproszczeniu, żeby tak dać przykład, jedna ze spółek powiedziała tak, pojawiliśmy się na tam głównej stronie Wprostu, drodzy inwestorzy, jeżeli każdy z nas kliknie, będziemy dłużej na tej stronie Wprostu, tam jeżeli każdy kliknie tam zieloną łapkę w górę, będziemy dłużej na tej głównej stronie, tym samym więcej osób niezwiązanych z naszym biznesem będzie miało okazję się o nim dowiedzieć. Więc to jest taki kolejny przykład, gdzie nawet nie trzeba tam udostępniać, mówić dalej, czasami wystarczy tylko kliknąć. Więc mówimy tutaj też o pewnej takiej wartości marketingowej płynącej od samych ambasadorów.
I jeszcze jakby pociągnę ten temat ambasadorów, żeby dać trzeci przykład, który w mojej ocenie jest bardzo ciekawy, jakby pewnie też do zastosowania w dużej części biznesów. Tak naprawdę ci inwestorzy, który, którzy się konwertują na ambasadorów, więc będę dzisiaj mówił o tym trochę w taki sposób zamienny, mogą zostać testerami naszych nowych produktów. Tak? Jakby firma ma jakieś portfolio produktów, no ale bardzo często tak naprawdę w związku z rozwojem firmy wprowadzają nowe produkty odpowiadające czy to na nowe trendy, czy na nowe zapotrzebowania płynące z rynku, et cetera. No i jakby można to zrobić w sposób, powiedzmy, komercyjny, zapłacić jakiejś agencji badawczej i, i jakby zapłacić każdemu zrekrutowanemu testerowi. Fajna sprawa, jakby to się dzieje na świecie, a można tak naprawdę podejść do tego w taki sposób, żeby na moich ambasadorów spółki zaangażować do przetestowania tych produktów i jakby ich zapytać o zdanie, czy to dobrze smakuje, czy ma fajny kolor, w zależności jakby od specyfiki produktu i dostać pierwszy feedback w taki sposób, tak, jakby i to powoduje dwa elementy, jakby przekładając to, spółka może zaoszczędzić na zrobieniu pewnych testów, takich przynajmniej wstępnych, a z drugiej strony ci inwestorzy czują się bardziej zaangażowani w życie spółki i w pewien sposób wyróżnieni, no bo oni już zagłosowali w pewien sposób portfelem i sercem, wybra-, wybierając inwestycje w tą spółkę.
Mają wpływ na produkt i na rozwój firmy.
Dokładnie. I teraz jeżeli jakby powiedzmy tak w uproszczeniu zasmakują sobie w tym produkcie, no to jest też duża większa szansa, że powiedzą o tym dalej swoim znajomym, bo powiedzą tak: słuchaj, drogi Przemku, wczoraj miałem okazję przetestować nowy produkt, którego jeszcze nie ma na półce. Będzie być może tam za trzy do pięciu miesięcy na półkach, ale jest fenomenalny. W sensie też już daje pewien zaczątek do marketingu, ale to podsumowałbym jaką taką możliwość zaangażowania tej społeczności w, w testowanie produktów. Kolej...
Ale to jest właśnie pewnego rodzaju ciekawość ludzi, że oni potem faktycznie czekają na, na ten produkt. Rozmawialiśmy o, tych, o tych produktach w P K B Inwestuje, między innymi z Januszem Palikotem, gdzie mówił o, o, o piwie, o piwie Buch, gdzie one się pojawiło i potem ludzie czekali, aż one wróci na, na półkę. I to było ciekawe, że, że właśnie te grono inwestorów pokazało, jak można ten produkt, o nim mówić, ale też jak można go pokazywać i jak można tworzyć tą taką trochę regułę, czy, czy może nie regułę, ale taką tajemniczość wokół tego produktu, że ludzie potem na to czekają i, i są w stanie to kupić od razu, jak to pojawi się w sklepie.
No, Przemku, ja, ja dodam tak, no jakby wydaje mi się, że to tak obserwując na przykład e, Piwo Buch jest w ogóle dla mnie bardzo ciekawym przykładem, gdzie na rynku takim e, bardzo ciekawym, ale przechodzącym pewną rewolucję piwną, gdzie jakby ten wybór produktów jest bardzo, bardzo szeroki, powiedziałbym, że coraz szerszy, jakby coraz trudniej wybić się marką i, i zdobyć jakiś znaczący udział w tym rynku, tak? A piwo Buch jakby jest pod tym kątem niesamowite, że właśnie wykorzystuje siłę społeczności, wykorzystuje social media, et cetera do tego, żeby się promować. Oczywiście jakby też trzeba mieć świadomość, że założyciele to są bardzo rozpoznawalne osoby, które już mają jakby swoją bazę fanów, ale jakby to, co niesamowite potrafili zrobić i, i co, co cały czas robią z tym piwem, no to jakby wykorzystują swoich fanów do tego, żeby dalej promować tą markę i co więcej, jakby robią to w tak bardzo, bardzo angażujący sposób, że ci fani naprawdę jakby angażują się w to, żeby pokazywać się z piwem Buch, oznaczać się w internecie, et cetera.
Promować.
Jakby muszę przyznać, że dawno nie widziałem takiego produktu w takim sensie, który tak szybko, wykorzystując siłę mediów, jest w stanie dotrzeć do tak wielu osób. Jakby chapeau bas.
Ja bym, ja bym jeszcze tutaj też powiedział o naturalności promowania tego produktu, bo to nie był nachalny sposób promowania, natomiast właśnie to, co wspomniałeś, oznaczanie, pokazywanie, zwracanie uwagi na ten produkt, wcale niekoniecznie w ten sposób, że kup tutaj i tutaj, to, to nie była reklama sprzedażowa, to było bardziej reklama w ten sposób, że ja mam i dobrze smakuje, niż to, że kup w Żabce, kup w, w innym sklepie i tak dalej.
Mhm.
To było takie naturalne promowanie, które, na które stała się trochę moda i mam wrażenie, że crowdfunding mm, stał się takim wyróżnikiem. Może nie wszyscy o tym mówią i, i to może nie jest tak zaznaczone, ale crowdfunding było co, czymś takim, co wyróżniło tą markę.
Znaczy, będąc, trzymając się faktów, jakby nie przeprowadzaliśmy emisji crowdfundingowej na piwo Buch, jakby robiliśmy i inne emisje dla pana Janusza Palikota, natomiast jakby bardziej chcę powiedzieć o pewnym mechanizmie, jakby o pewnym sposobie myślenia.
Tak.
Piwo Buch jest jakby, pomimo tego, że nie przechodziło przez crowdfunding, w ogóle pokazuje sposób budowania biznesu, marki, zrozumienia nowych mediów w dzisiejszych czasach, jakby jak to jest w stanie się przełożyć, jak duża siła tkwi w społeczności, którą buduje się wokół, czy to biznesu, wokół marek, et cetera, jak to może pomóc. I crowdfunding jakby myślę, że jest bardzo ciekawym rozwiązaniem, sposobem pozyskiwania finansowania i czegoś więcej dla produktów czy projektów B dwa C, tak? No bo on daje tą, daje tą naturalną, naturalny pretekst, żeby o tym mówić dalej. Pod tym kątem to jest na pewno super sprawa.
Mhm.
Natomiast jakby trzymając się jeszcze tej kwestii marketingu, bo teraz powiedzieliśmy o takim marketingu, bym powiedział trochę, nazwijmy to internetowym, marketing, tak, szeptano-internetowym, ale jest jeszcze jakby drugi aspekt marketingu przy robieniu takiej emisji crowdfundingowej.
Szeptano internetowym.
Jakby trzeba pamiętać, że na, na przykład my wykonując naszą pracę, wspierając działania komunikacyjne emitentów, jakby pomagamy uplasować się w różnego rodzaju mediach, czy to jest, nie wiem, Puls Biznesu, Parkiet, Rzeczpospolita, czy media specyficzne dla, dla danej branży, et cetera, et cetera.
I tego typu działania też podnoszą rozpoznawalność marki. I tutaj jakby nie, nie chcę pozostać gołosłowny, bo akurat ostatnio robiłem takie podsumowanie dla emisji, które zakończyły się w Crowdwayu w tym roku i każdy z tych emitentów jakby można powiedzieć osiągnął ekwiwalent reklamowy w działaniach takich P R-owych wielkości od pół miliona do dwóch i pół milionów złotych. Z tego, co przynajmniej jakby narzędzie do monitorowania mediów nam pokazało. To jakby, żeby Państwu też wytłumaczyć, co to jest ten ekwiwalent reklamowy, to w uproszczeniu to, ile trzeba byłoby zapłacić według cennika, żeby otrzymać reklamę w takim, a nie innym medium. Czyli teraz, jeżeli mamy jakieś rzeczy policzalne i mówimy o tym, że spółka pozyskała jakieś finansowanie, no i to, to, i to jest jakaś tam kwota X, i do tego, do tego dochodzi jeszcze wartość marketingowa, i tak no, będąc precyzyjnym, między pół miliona a dwa i pół miliona złotych, to można powiedzieć, że jest to taki dosyć duży bonus marketingowy, który jest bardzo mocno powiązany z tym, że ta, ta, ta oferta jest publiczna. Jeżeli spółka pozyskuje pieniądze w ramach emisji prywatnej, et cetera, to nie jest to równoznaczne z tym, że to będzie szeroka komunikacja i ktoś dodatkowo się dowie o spółce, czy o jej produktach, czy o tym, co robi, et cetera, et cetera. Dlatego zazwyczaj ta komunikacja wtedy pozostaje w wąskim gronie i tak spełnia się często ten, nazwijmy, cel pozyskania pieniędzy, ale nie ma tej wartości dodanej. Nie? Ale oczywiście też inne sposoby finansowania mogą mieć inne wartości dodane, nie wiem, doświadczenie osób z funduszu czy inwestora branżowego, pewne kontakty, pewne tam sposoby przyspieszenia dystrybucji, et cetera, et cetera. Więc jakby ja dzisiaj staram się odkryć te plusy przed crowdfundingiem, więc mieliśmy marketing. Teraz przeskoczę do takiej rzeczy specyficznej dla części firm, dla tej części firm, które chcą zadebiutować na, na giełdzie.
Mhm. Bo to jest też bardzo ważna część tej, tego całego wydarzenia crowdfundingowego.
I jest, znaczy to, to, to nie jest tak, że to jest warunek konieczny, żeby spółka zadebiutowała na giełdzie. No natomiast jakby tak patrząc z perspektywy rozwoju spółki, bardzo często to jest ten pożądany kierunek, tak? Jakby pozyskała, pozyskała spółka jakąś rundę finansowania, być może kilka rund finansowania, ale bardzo często jakby dla tych spółek już, że tak powiem, w dalszych fazach dojrzałości, no jakby naturalnym krokiem jest wejście na giełdę. I żeby wejść na giełdę, jednym z takich kryteriów formalnych jest osiągnięcie free floatu, czyli takich akcji w wolnym obiegu i tak naprawdę tych akcji musi być minimum piętnaście procent w totalu, które są w pewien sposób rozproszone, tak bym uprościł. Czyli jeżeli mówimy tutaj o inwestorach, mówimy o tysiącu inwestorów, no tutaj nikt, że tak powiem, nie ma takiego znaczącego udziału w tych akcjach, więc to pomaga osiągnąć ten free float i, i, i spełnić jeden z takich warunków koniecznych, formalnych do tego, żeby móc zadebiutować na takiej giełdzie. Jakby dzisiaj nie będę poruszał reszty tych elementów, zresztą ja nie jestem specjalistą do tego, żeby mówić o wejściu na giełdę, to tutaj najlepiej, żeby się wypowiedzieli autoryzowani doradcy, którzy tym zajmują się zawodowo i oni odpowiedzą bardzo precyzyjnie na takie pytania.
No to, natomiast możemy powiedzieć, że crowdfunding wspiera lub jest wartością dodaną do tego, żeby na giełdzie się pojawić.
Oczywiście, że tak, no bo tak, z jednej strony daje ten free float, z drugiej strony w pewien sposób może prowadzić do walidacji wyceny, no bo ile jest warta spółka? No jakby są różne sposoby, są znowu osoby, które zajmują się wyceną spółek zawodowo, bardzo często robią to według kilku podejść, no i koniec końców jakby ta, taka rekomendacja wyceny jest w jakichś widełkach, w zależności od przyjętego narzędzia do wyceny, nie? No ale koniec końców powiedziałbym, że jedna z zasad wyceny mówi, że spółka jest warta tyle, czy tam cokolwiek jest warte tyle, spółka, samochód, serek, ile ktoś jest w stanie za nie zapłacić.
Zgadza się.
Więc tutaj dochodzi do pewnej walidacji wyceny, która może być punktem odniesienia w przyszłości i, i, i to jest coś, co crowdfunding też może dać takiej spółce. Tak? Jeżeli się zastanawia, ile jest warta, no to to może być jedno z takich pól, gdzie czy tych wartości, o których mówimy, dodatkowych, które daje crowdfunding.
To Tomku, tutaj bym miał takie, taką może małe słowo podsumowania, bo z, z tego, o czym rozmawiamy, to crowdfunding, nie patrząc na, na aspekt finansowy, to jest przede wszystkim budowanie rzeszy ambasadorów. To jest też kampania reklamowa. To jest też w jakiś sposób pozyskanie, może brzydko trosze, troszeczkę mówiąc, ale testerów produktów, ponieważ możemy udostępnić swoim inwestorom, ale też jest to wartość dodana w kontekście wejścia na giełdę. Jest tych elementów sporo, tych aspektów jest, jest dużo. To takim podsumowaniem może zadam Ci takie pytanie, dla kogo jest crowdfunding? Bo, bo mówimy o tym w bardzo, uważam, ciekawy sposób, natomiast finalnie ktoś musi się zainteresować. Kto?
Mhm. Znaczy, to, to, Przemku, jakby na to nie ma jednej, jednej, jedynej właściwej odpowiedzi. Ja bym powiedział o kilku aspektach, które na pewno na dzień dzisiejszy pomagają w crowdfundingu. Na pewno muszą być to spółki z potencjałem wzrostu, tak? Jakby inwestorzy po drugiej stronie chcą, jakby mając świadomość pewnego ryzyka, czy nawet dużego ryzyka, no bo z tym się wiąże rynek kapitałowy, że można stracić nawet całość kapitału zainwestowanego, więc jakby inwestorzy poszukują spółek, w których mogą potencjalnie dużo zyskać. Jakby na pewno dużo łatwiej jest spółkom, które już działają na rynku, mogą pokazać jakby nie tylko plany i marzenia, tylko powiedzieć o tym, zrobiliśmy już to i to, jakby osiągnęliśmy taki i taki przychód, a nasze plany i marzenia zaprowadzą nas dalej, dlatego potrzebujemy tego kapitału i dlatego też potrzebujemy Was, drodzy inwestorzy, żebyście pomogli nam budować ten biznes. Jakby w taki, żeby podchodzić do crowdfundingu, moim zdaniem też trzeba w sposób świadomy, no bo to, to nie jest tak, że to tylko są same, e, same jasne strony, trzeba pamiętać o tym, że jest bardzo często kilkaset osób, które jakby oczekują pewnego sprawozdania, żeby dowiedzieć się, co się z tym dzieje, ze spółką, jak się rozwija, et cetera, et cetera. Na pewno też pomagają w tym momencie rozwoju rynku crowdfundingu, bym powiedział, względnie proste do zrozumienia biznesy. Dużo łatwiej moim zdaniem jest zrozumieć, jak działa firma, czy to na rynku piwnym, czy nawet być może e-commerce, niż firma, która produkuje bardzo skomplikowane technologie, powiedzmy dla NASA. To nie chodzi o to, że ta spółka nie ma potencjału wzrostu czy dużego wzrostu. Ona może mieć ogromny potencjał wzrostu, tylko jakby też e, trzeba pamiętać o tym, że wy, dokładnie.
Nie jest łatwo wszystko wyjaśnić i w prostym języku przekazać dalej.
Tak, bo trzeba sprawić, że ci inwestorzy jakby zrozumieją, w co inwestują, tak? Jakby to, więc to jest niezwykle ważne, żeby umieć też przekazać im, w co ten inwestor ma zainwestować.
Tak.
Więc ja bym podsumował tak, na pewno łatwiej jest projektom B dwa C, które już mają historię, które działają na rynku, który ma takie perspektywy wzrostowe, który ma wokół siebie społeczność. To, to o czym mówimy, w sensie jakby crowdfunding pomaga budować społeczność, ale powiedziałbym tak, że społeczność też pomaga dobrze przeprowadzić dobrą kampanię crowdfundingową, czyli mając jakąś społeczność przy wejściu na, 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 przy zrobieniu emisji crowdfundingowej, ta, ta społeczność może się rozrosnąć po prostu do większych rozmiarów, jakby jest dobry pretekst, mówi się do szerokiego grona i dzięki temu ta, ta, ta społeczność się powiększa, tak?
Działamy razem ze społecznością naszej społeczności. Być może to brzmi skomplikowanie, natomiast poszerzamy o znajomych naszych odbiorców, z naszych klientów już.
Dokładnie. I jeszcze bym podsumował jedną rzecz taką, powiedział, co, co moim zdaniem jest niezwykle ważne, bardzo często pomijane w tym pierwszym myśleniu na temat crowdfundingu. W sensie spółki bardzo często myślą tak, czego my potrzebujemy i gdzie my chcemy być. Niekoniecznie uwzględniają jakby interes inwestora w takim sensie, w swoim rozumieniu, w takim, że jak tylko my urośniemy, to inwestor też na tym będzie czerpał benefity. To jest jakby na takim poziomie ogólnym bardzo dobry sposób myślenia, ale no trzeba się zastanowić, w którym momencie ten inwestor będzie mógł zarobić, czy to będzie dywidenda, czy to właśnie będzie wejście na giełdę, czy być może odkup akcji, et cetera, et cetera. Więc jakby w tym całym myśleniu o crowd, nie tylko o crowdfundingu zresztą, no jakby tam, gdzie angażujemy inwestorów, trzeba też myśleć o tym jakby, co ja tym inwestorom mogę zaoferować, no bo inwestorzy koniec końców oprócz tego zaangażowania Chcą koniec końców zarobić, czyli włożyć X i wyciągnąć X z plusem po jakimś czasie.
Tomku, i myślę, że tą myślą mm, zakończymy dzisiaj naszą rozmowę, ponieważ dałeś, myślę, że do myślenia też naszym słuchaczom to, żeby nie tylko zwrócić uwagę na swoją firmę, ale też na to, kto stoi po drugiej stronie i jego interes, i to jest, myślę, bardzo ciekawe spojrzenie. Ja Tobie dziękuję za tą całą wiedzę, którą nam przekazałeś, bo do tej pory wielu pewnie z naszym słuchaczom też mieli wrażenie, że to jest w głównej mierze finanse, to jest kapitał, crowdfunding to kapitał, natomiast dzisiaj się okazało, że tych rzeczy jeszcze jest dużo, a ja z naszej strony zapraszam inwestorów, ale też osoby, które chciałyby taką akcję crowdfundingową w swojej firmie przeprowadzić, do rozmów z Tomaszem, do tego, żeby porozmawiać, czy w firmie się to sprawdzi, czy mamy perspektywę, czy te rzeczy, o których rozmawiamy, sprawdzą się w firmie, bo tak jak Tomek też zaznaczył, nie każda firma będzie w stanie tą, tą akcję crowdfundingową u siebie w, w stanie przeprowadzić, albo może nie będzie w taki sposób opłacalna. Natomiast myślę, że rozmowa z Crowdwayem, z, z Tomaszem będzie tą możliwością, w której, której na pewno te, te pytania zostaną rozwiązane i odpowiedziane. Dziękuję, Tomku, za rozmowę, a Państwu życzę dobrego dnia.
Dziękuję, Przemku, do widzenia, miłego dnia.